Dzień dobry. Witam Was w nowej piosence pod tytułem Złe postacie.
Postacie.
Ma ciekawostka taka, fakt to, że jest odbicie lustrzane z powodu tego, żebyśmy mogli po prostu patrzeć w kamerę, a my przechodzimy do piosenki. Złe postacie. Złe postacie są niedobre i brutalne. One chcą nas zniszczyć, ale dobro zawsze wygrywa. One nie dadzą spokoju, tworzą armię i tak dalej. Robią, co chcą, nie da się z nimi żyć, bo są głupie i debilne. W nosie mają to, że robią zło. Zło. Tak ich nie lubi każdy na swoim świecie. I nie tylko to jest jakieś nieporozumienie.
Tak, są niedobre.
Co ty gadasz, debilu? Robię jak najlepiej.
Idź se stąd!
Idź.